Księga Bajek przedstawia Bartek i tajemniczy ślad. W małym miasteczku otoczonym gęstym lasem, gdzie drzewa szeptały tajemnice na wietrze, a ścieżki wiły się jak labirynty pełne ukrytych skarbów, mieszkał 10-letni Bartek. Bartek był chłopcem o bystrym umyśle, z lupą zawsze w kieszeni kurtki i kapeluszem detektywa na głowie, który dostał od dziadka na urodziny. Uwielbiał rozwiązywać zagadki, od zgubionych kluczy sąsiadów po ślady zwierząt w błocie po deszczu. Jego ulubionym miejscem był las za miasteczkiem, gdzie wysokie dęby rzucały cienie na ziemię, a ptaki śpiewały ukryte w koronach drzew, tworząc atmosferę pełną tajemnic i przygód. Pewnego mglistego poranka, gdy słońce przebijało się przez chmury, malując niebo na złoto i róż, Bartek wyruszył na spacer po lesie z plecakiem pełnym notesu, ołówka i kanapek przygotowanych przez mamę. Szedł ścieżką pokrytą liśćmi, które szeleściły pod stopami, i nagle zauważył coś neobycznego. Duże, błyszczące odciski stóp na miękkiej ziemi, prowadzące w głąb lasu. Ślady były większe niż zwykłe ludzkie czy zwierzęce. Mieniły się delikatnym światłem jak rozsypane iskry i wyglądały, jakby ktoś lub coś zostawił je niedawno. Co to może być? Ślady wielkiego zwierza? Czy może skarbu? Pomyślał Bartek, wyciągając lupę i przyklękając, by przyjrzeć się bliżej. Pod lupą ślady lśniły jeszcze jaśniej, z małymi kryształkami ziemi, które odbijały światło jak diamenty. Bartek poczuł dreszcz ekscytacji i postanowił podążyć za śladami, krok po kroku, notując w notesie ich kształt i kierunek. Ślady prowadziły przez gęste zarośla, gdzie krzewy malin pełne były czerwonych owoców, które Bartek zrywał po drodze, by zjeść na przekąskę, i obok strumienia, gdzie woda bulgotała cicho nad kamieniami. W końcu dotarły do małej polany otoczonej wysokimi drzewami, gdzie słońce padało bezpośrednio na ziemię, tworząc złoty krąg. Tam Bartek znalazł małego liska z ranioną łapką, który siedział skulony pod krzakiem i piszczał cicho z bólu. To twoje ślady? Jak to możliwe, że lisek zostawia błyszczące odciski? Zapytał Bartek szeptem, podchodząc powoli, by nie przestraszyć zwierzęcia. Lis spojrzał na niego dużymi, brązowymi oczami pełnymi strachu, ale nie uciekł. Bartek ostrożnie obejrzał łapkę liska, widząc małą rankę od kolca.
Pomogę ci, nie bój się, powiedział łagodnie, wyciągając z plecaka bandaż z apteczki, którą zawsze nosił na wyprawy. Z pomocą przyjaciół, Oli i Jasia, których wezwał przez telefon, owinęli łapkę liśćmi babki lancetowatej, które rosły obok i znane były z leczniczych właściwości, i dali lisowi kawałek kanapki do zjedzenia. Lis polizał rękę Bartka w podzięce, a ślady wokół polany zaczęły powoli gasnąć, jakby ich zadanie zostało spełnione. Następnego dnia, gdy mgła znów otulała las, a powietrze było świeże i wilgotne po nocnym deszczu, Bartek wrócił do lasu z Oli i Jasiem, gotowy na nowe przygody. Uzbrojeni w lupę, notes i latarkę na wszelki wypadek, ruszyli ścieżką, gdzie ziemia była miękka od deszczu, a kałuże odbijały niebo jak małe lustra. Nagle zobaczyli te same tajemnicze ślady. Lśniące, duże odciski, które prowadziły do strumienia. Woda w strumieniu płynęła radośnie, bulgocząc nad kamieniami i tworząc małe wiry, gdzie liście kręciły się w tańcu. Dzieci podążały za nimi ostrożnie, przeskakując przez korzenie i unikając mokrych miejsc, aż dotarli do brzegu, gdzie na płaskim kamieniu siedział ptak z złamanym skrzydłem. Ptak piszczał cicho, próbując bezskutecznie wzbić się w powietrze. Jego niebieskie pióra drżały na wietrze. O nie, kolejny w potrzebie. Nasza ciekawość znowu nas tu przywiodła, powiedział Bartek wesoło, klęcząc przy strumieniu i delikatnie biorąc ptaka w ręce. Oli i Jaś pomogli opatrzyć skrzydło. Znaleźli mały patyk na szynę i miękkie liście na bandaż. Ptak uspokoił się w ich rękach, a gdy puścili go na polanie, gdzie trawa była miękka, usiadł zadowolony i zaczął dziobać ziarenka. Ślady znów zgasły, ale dzieci nie przestawały się dziwić. Te ślady to jak gra w podchody od lasu, zaśmiał się Jaś. Każdego dnia pojawiały się nowe ślady. Raz prowadziły do królika, który utknął w pnączach. Dzieci ostrożnie rozplątały zielone liany, a królik odbiegł radośnie, machając uszami. Innego dnia do wiewiórki, która zgubiła orzechy. Bartek z lupą znalazł je pod liśćmi, a wiewiórka podziękowała, skacząc po drzewach. Bartek rysował mapy w notesie, notując, gdzie ślady się pojawiają, i mówił: to jak puzzle, ciekawość pomaga je układać. Ola zbierała kwiaty po drodze, a Jaś żartował, że las ma własnego detektywa. W końcu ślady zaprowadziły ich do wielkiego dębu. Sowa na gałęzi powiedziała: dziękuję za pomoc. Ciekawość to wasz dar. Dzięki niej las jest szczęśliwszy.
Dzieci poczuły się dumni, a sowa opowiedziała im o innych sekretach lasu, jak ukryte źródła wody czy gniazda ptaków. Dzięki przygodom Bartka las stał się miejscem, gdzie zwierzęta czuły się bezpiecznie. Dzieci założyły klub małych detektywów, spotykając się co tydzień przy wielkim dębie, by planować patrole. Razem sprawdzali ścieżki, szukając śladów zwierząt w potrzebie, jak żaby utknęły w kałużach po burzy, czy ptaki z gniazd, które spadły na ziemię. Ratowali jeże przed drogą, budując małe mostki z patyków, by mogły bezpiecznie przechodzić, i karmili wiewiórki orzechami z ogrodu, gdy ich zapasy się kończyły. Klub rósł, bo inne dzieci z miasteczka dołączały, przynosząc swoje lupy i notesy, i razem uczyli się o lesie. Jak dbać o drzewa, sprzątać śmieci i obserwować ptaki bez płoszenia ich. Bartek nauczył się, że ciekawość to nie tylko zabawa w detektywa, ale sposób na dobre zmiany, jak ochrona natury i pomaganie przyjaciołom. Opowiadał o tym w szkole, pokazując rysunki śladów i mapy, co zachęcało klasę do własnych przygód. Miasteczko dowiedziało się o ich działaniach. Rodzice chwalili dzieci na spotkaniach, a w lokalnej gazecie pojawił się artykuł o młodych strażnikach lasu ze zdjęciami Bartka, Oli i Jasia przy sowie. Burmistrz zorganizował piknik w lesie, gdzie wszyscy sadzili nowe drzewka i sprzątali ścieżki, a dorośli uczyli się od dzieci, jak być ciekawym świata. Bartek z Oli i Jasiem kontynuowali eksplorację, zawsze gotowi na nowe ślady. Czasem znajdowali ukryte jagody czy gniazda ptaków, a czasem pomagali zagubionym wędrowcom. Ciekawość to supermoc, mówił Bartek, patrząc na las z uśmiechem, czując, że ich przygody zmieniają wszystko na lepsze. I tak kończy się historia Bartka i tajemniczego śladu. Dzięki jego ciekawości las zyskał przyjaciół. Pamiętajcie, że ciekawość otwiera drzwi do przygód. Dziękujemy za wspólne słuchanie bajki. Jeśli podobała Ci się ta opowieść, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych magicznych historii. Nowe bajki pojawiają się regularnie. Do słuchania przed snem, w podróży i zawsze, gdy chcesz zanurzyć się w świecie wyobraźni. Podziel się bajką z innymi. Może ktoś właśnie jej potrzebuje. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie.